Francja na trzecim. Nie, to Francuz, tak, Francja, potem Holandia, no i Patrycja Wyciszkiewicz. Jamajka, Kanada, Francja, potem Holandia, Nigeria i Patrycja Wyciszkiewicz teraz po zewnętrznym drugim torze próbuje zbliżyć się do wyprzedzających rywalek. Na razie Polska na szóstym miejscu, Holandia przesuwa się na trzecie miejsce, Patrycja Wyciszkiewicz jednak wychodzi na czwarte miejsce, Natalia Kaczmarek będzie biegła na ostatniej zmianie. Jest szansa na miejsce w czołowej czwórce, no i na awans z czasem.
Na czwartą pozycję. Gubią się zupełnie Nigeryjki.
Niemki i Francuzi. Tak. No więc Jamajka, Kanada, potem Holandia i Polska. Natalia Kaczmarek na czwartym miejscu. Duża strata Holandii i Polski do Jamajek i do Kanadyjek, ale być może jeszcze uda się przez 200 metrów trochę odrobić. Natalia być może będzie próbowała atakować Femke Bol. Na razie Polka blisko Holenderki, ale duża strata do miejsca pierwszego i drugiego. Natalia teraz atakuje Femke Bol. To pewnie Holenderkę też zmusi do tego, żeby biec szybciej. Może zatem dogonią obie Kanadyjkę i będzie miejsce bezpośrednio premiowane awansem. Jamajka, Kanada jednak się nie dadzą dogonić. Femke Bol przed Natalią Kaczmarek, próbuje jeszcze Polka zaatakować mistrzynię świata na 400 metrów przez płotki, ale nie da rady. Jamajka, Kanada, Holandia, Polska.
Ale mamy dobry czas gdzieś w granicach 3 minut i 24 sekund. Kaczmarek chyba mocno zmęczona. No tutaj nie straciła do Femke Bol.
Najlepszy wynik na listach światowych oczywiście Jamajki 3 minuty 22 i 74 setne sekundy. Kanada na drugim miejscu 3:23,29.